Słowa najważniejsze. Ewangelia z komentarzem.
Decyzja, wiara i cierpliwość. To trzy fundamenty budowania istotnych części naszego życia. Decyzja, bo zasianie ziarna, czyli konkretny ruch, działanie, rozpoczęcie, które ponoć wymaga od nas największej determinacji w procesie dążenia do celu. Wybieramy wtedy również ziarno, bo przecież ziemia może wydać zarówno jadalne owoce, jak i trujące rośliny. Wiara, która dodaje nam sił i zachęca do pracy, nie pozwala się poddawać, kiedy upadamy. Cierpliwość, bo to przecież ona jest cnotą uczącą dojrzałości, męstwa, dyscypliny. Im więcej jej damy, tym bogatszy i radośniejszy będzie efekt. Pamiętajmy o tych wskazówkach zarówno w sprawach drobnych, jak i tych najważniejszych.
Ten materiał wideo powstał dzięki zaangażowaniu wielu osób. Obejrzałeś go za darmo, bo troszczymy się o promowanie wartościowych treści. Jeśli Ci się podobał i chciałbyś zobaczyć kolejne, wesprzyj nas. Fundacja Gość Niedzielny.